Ale skoro tutaj dochodziło do samobójstw i do takich różnych rzeczy, to to musi...
Jak?
Jak?
No, to ty mi powiedz jak. Dlaczego tutaj dochodziło do takich rzeczy?
Ukrywam się.
<laughs> Ale jaja.
O kurde.
Spokojna.
My tylko badamy takie...
Widzę cię.
Widzę.
Ukrywam się, widzę cię.
Jasny gwint.
No nie no, teraz to mnie ryje już. Czy mógłbyś się nam przedstawić?
Czy mnie słyszysz?
No takich pełnych słów to nie było jeszcze.
No ja wiem, bo ja...
Nie zgadzać się.
Jesteśmy na kolejnej wyprawie, widzicie, Paweł jest ze mną z Urbex Forgotten by Time.
Cześć.
Dzisiaj Paweł mnie tutaj w sumie zaprosił w to miejsce, no bo miejsce jest bardzo ciekawe. Ja też o nim słyszałem wiele. E, jesteśmy przy lesie samobójców. Las takie miano uzyskał z tego względu, że dochodziło tutaj do wielokrotnych samobójstw, po prostu ludzie tutaj odbierali sobie życie i nie tylko w tym lesie, ale również w okolicznych domach tutaj, które się znajdują przy tym lesie. No co jeszcze mogę do, po, powiedzieć, jak to się trafiło, że jesteśmy tutaj najkrótszej nocy w roku, czyli noc, jak ona się nazywa?
Tak. Noc Kupały.
Noc Kupały. Być może jakiś to wpływ będzie miał na zjawiska, które tutaj mogą się zdarzyć. No i mam nadzieję, że jednak coś tutaj fajnego się nagra. Paweł, czy mógłbyś jeszcze coś dopowiedzieć w tej historii? Bo...
No ja chciałem powiedzieć tutaj, że po prostu ten, ten las już był kiedyś badany przez taką, e, to był z, uni- z uniwersytetu. Tutaj dlaczego to był badany? E, ponieważ miasto liczy piętnaście tysięcy mieszkańców i jak na tak małą liczbę ludności zamieszkałej tutaj, e, było bardzo dużo samobójstw i oni tu się tym zainteresowali i też e, badali to, dlaczego tu dochodzi do tylu samobójstw. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że ten las też był święcony przez księdza już kiedyś. No, czy to pomogło, czy nie, no dowiemy się chyba, nie?
No zobaczymy, co będzie na tej wyprawie.
Zobaczymy, co tam będzie, no.
No. Dobra. Co to jest za kłąk? To jest drzewo, nie?
To jest przestraszony, z kim rozmawiam. Jak masz na imię? Możesz się z nami skontaktować. Zrobiłem tutaj przytułek.
O. Słyszysz? Nie, to motor.
Przytułek.
Pomyślałem, że tak zwierzę. Już jakieś słowa są.
Tak, tak. Przestraszony przytułek. Co to oznacza przytułek?
Nie wiem.
No rozmawiam.
Fuh.
No, ciężko się idzie. Pod górkę.
Ciągle taka górka, górka.
No ja potem gdzieś tutaj w głąb lasu wejść.
Dobra, Paweł. E,
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w lesie. A gdzie ty jesteś? My jesteśmy w lesie. Z kim rozmawiamy?
Uwieziony.
Uwięziony. Jesteś uwięziony? Ale gdzie jesteś uwięziony? W tym lesie? Czy jesteś uwięziony w tym lesie?
doszliśmy na miejsce, no nie wiem, no takie docelowe, że tak to powiem. W lesie tym rzekomo mia... no ludzie popełniali dość często samobójstwa, głównie poprzez powieszenie. Nie wiem, czy dobrze mnie widać. To łapie ostro źle ta kamera. No jak Paweł mówił, tutaj okoliczni mieszkańcy wszyscy o tym opowiadali.
Tak, dokładnie.
Potwierdzali tę historię, że tutaj takie rzeczy miały miejsce. Jednak e, nigdzie w internecie no, nie można znaleźć żadnej wzmianki na ten temat. Powiem szczerze, że nawet e, z tego co...
Koniec.
Koniec.
E, koniec. E, z tego co mi babcia nawet opowiadała w tym miejscu tutaj, bo to jest w Pszowie, to jest niedaleko Raciborza. No dochodziło do tragicznych wydarzeń. W czasie wojny podobno rzekomo miał tutaj ktoś być zamordowany i to w tragiczny sposób, jakiś e, żołnierz niemiecki. Ja wam potem jeszcze przedstawię tę historię, skupmy się na tym badaniu.
Tak.
Zostaw tę aplikację, niech ona działa, a ja zrobię te słowa.
Mhm.
Tę zrobimy...
Tak.
Czekaj, jak to się nazywało? Transkrypcję dla niesłyszących ja uruchomię.
Te, tak, tak.
Pierwszy raz na, u nas na badaniach takie coś spróbujemy. Hmm, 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 hmm.
Dawid ściągnął taką aplikację, która po prostu wychwytuje, która ma ułatwić życie ludziom niesłyszącym.
Tylko gdzie to ja mam? E, niesłyszącym, tak, bo to jest to, co my powiemy, to na słowa się.
Tak. Tak, czyli to, co ktoś mówi, to po prostu to pisze ta aplikacja, sama wychwytuje te słowa.
E, no patrz, gdzie ja to mam, Boże, ja to usunąłem. Jeżeli tutaj jesteś i nas słyszysz, to odpowiedz nam coś. Czy doszło tutaj do samobójstwa w tym miejscu? Jeżeli nas słyszysz albo widzisz, potwierdź to. Potwierdź, że miały tutaj miejsce takie wydarzenia.
Silny wiatr się zerwał, nie?
No. Tu by słychać, jakby ktoś tu <laughs> nadjeżdżał nawet.
Jakoś.
Czy możesz coś powiedzieć do tego urządzenia, które mam w prawej ręce? Jeszcze wam dodam, że akurat dzisiaj tak trafiliśmy, że jest ta noc Kupały, czyli najkrótsza noc w roku. Kiedyś to było święto pogańskie. I być może będzie to miało jakiś wpływ na aktywność w tym miejscu. Co? Co jest?
Nie, słyszysz?
Drzewo!
Gałęzie, no.
Jeżeli ktoś nas słyszy, to proszę... Słyszymy cię. A czy ty nas słyszysz? Co się wydarzyło w tym miejscu, że ma w sobie taką złą energię, że przyciąga tutaj samobójców? Czy jest tu jakaś dusza, która popełniła grzech poprzez samobójstwo i nie potrafi stąd odejść? Słyszysz nas?
Hm.
Jakie niezrozumiałe słowa jakieś.
Nie zmieniło się, no.
Chodź może na tą drogę znowu wrócimy.
Próbujemy się z nim skontaktować czasami.
Też.
Też.
Było, też. Słyszeliśmy kobietę. Czy jest tutaj duch kobiety w tym miejscu?
Tak.
Co, co się wydarzyło, że tutaj jesteś?
Nie wychodź.
I znowu taki jakby kobieta. No nie wiem, mam wrażenie, że to jest duch kobiety.
No. Nie wychodź.
Hmm.
Na razie
Iść?
Na razie nie wychodzimy jeszcze stąd.
Kamil?
No, coś takiego było, jakby Kamil.
Oczywiście nie wykluczam tego, że jest tu więcej dusz, bo jak tutaj tyle samobójstw było i przykrych sytuacji, no to wiadomo, nie?
Tam coś usłyszałem za mną.
No ja też słyszałem, ale to może zwierzę jakieś, wiesz.
Możliwe.
Jakby ktoś szedł.
No tak.
Czy jest tutaj ktoś z nami?
Zostało. Nie, zwierzę to niemożliwe. Tak, czekaj, muszę tego boksa.
Bliższy.
Bliższy. Może się zbliża do nas. Zbliżasz się do nas? Jestem.
Czy już tu jest?
Czy jesteś tutaj, słyszysz nas?
Kuś Fatumi. Latać będzie, nie?
No ci cholerstwo jedne tu lata, te owady.
Zgasiłem.
Szczęście. Zobacz, ile tu jest głosów, nie? To jest niemożliwe, nie?
A ty teraz masz ten włączony.
No.
Yy.
Słyszę was. Dużo, du- dużo dusz tutaj jest, tak samo jak ostatnim razem. Pragniemy się z wami skontaktować.
Ale skoro tutaj dochodziło do samobójstw i do takich różnych rzeczy, to ty myśl...
Jak?
Jak?
No, to ty mi powiedz jak. Dlaczego tutaj dochodziło do takich rzeczy? To widocznie tutaj wcześniej to miejsce było nasiąknięte.
Nagrywanie.
Nagrywa.
Tak jest nagrywanie, będziemy to dokumentować, bo musimy mieć dowody, że tutaj to miejsce jest nawiedzone.
No nagrywamy.
Chcemy to potwierdzić po prostu. Jeżeli ci to przeszkadza, to powiedz nam to. Odezwij się do nas.
Zobacz, ustało na tym boksie, nic nie ma.
No. Zacząłem mówić o energii i się zaczęło udzielać.
Biegać.
I patrz znowu.
Biegać.
Czyli jest tutaj jakaś energia, tak?
Podbiegnij do nas teraz.
Jest tutaj jakaś energia, która być może nie chce zostać ujawniona? Chociaż nie, no bo jak ujawniona, no bo jakby nie chciała być ujawniona, to by nie...
Ukrywam się.
<laughs> Ale jaja.
O kurde.
Spokojna.
Ja ci mówię, to jest masakra tutaj w tym lesie.
Ukrył.
Dlaczego się ukrywasz? Nie ukrywaj się, przed nami nie mamy złych zamiarów. Przychodzimy w pokoju.
My tylko badamy takie...
Widzę cię.
Widzę.
Ukrywam się, widzę cię.
Jasny gwint.
No nie no, teraz to mnie ryje już.
No.
No ja ciebie nie widzę. A, chcia...
Pokaż nam się.
A chciałbym cię zobaczyć. Albo i nie. Bo nie wiem.
No nie wiadomo.
Dobra, y...
Ja już mam ciało.
czy mógłbyś się nam przedstawić?
Czy mnie słyszysz?
No takich pełnych słów to nie było jeszcze, nie?
No ja wiem, bo ja ci mówię.
Nie zgadzać się.
Nie, ale jasny gwint.
Ale na co się nie zgadzasz? Na to, żebyśmy tutaj byli? Hmm.
Ty, się, ty powiedziałeś,
No ja nie wiem, co ja powiedziałem już.
e, że ma się pokazać. A on powiedział, nie zgadzam się.
Ale mówię, my nie przychodzimy z...
Gdzie?
Gdzie?
Pokaż nam się. Podejdź do nas.
Ale już nie wiem, teraz to jest ta kobieta, czy to jest jakaś inna energia, już nie wiem sam. Już jestem cały głupi z tego.
Dużo pytań zadaję.
Jeżeli tutaj jesteś, to pokaż nam się.
Wenn Sie hier sind, dann zeigen Sie uns sich.
Czy widzisz nas albo słyszysz?
Siehst oder hörst du uns?
Jeżeli tak, to odezwij się.
Wenn ja, sprechen Sie es an.
Właśnie. Nie wiem, ja słyszałem tą historię, że tutaj w czasie wojny zamordowali... Wojska sowieckie zamordowały Niemca jakiegoś. Czy w czasie wojny zamordowano cię tutaj?
Wurden Sie hier während des Krieges ermordet?
Słyszeliście ewidentnie, że ta energia nas tutaj... E, znaczy przynajmniej ona nie chce się ujawnić. E, tak, z takim nastawieniem. E,
Się ukrywa.
Nie ukrywaj się. Pokaż nam się. Podejdź do nas.
widzicie, posrało nas. Chodzimy w nocy po lesie. W środku tygodnia. Czy mógłbyś się zbliżyć do nas? My to zobaczymy. Jeżeli chcesz się zbliżyć do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, my to zobaczymy, że tutaj jesteś. A może teraz coś do nas powiesz? Jeżeli nas słyszysz albo widzisz, a jesteśmy tego świadomi, że ktoś tutaj jest, to proszę powiedz coś do nas.
Podobno w tym miejscu miało dochodzić do wielu tragedii. Mm. I samobójstw przede wszystkim. Czy jesteś ofiarą jednej z takich e, tragedii? Nie wiem, ale mnie <laughs> zaczyna żyć, no coś spadło. Jeżeli się nagrałaś lub nagrałeś, to dziękuję bardzo. Pozostań tutaj, gdzie jesteś, nie podążaj za nami. Koniec sesji. Od razu to odsłucham.
Mm.
A może teraz coś do nas powiesz? Jeżeli nas słyszysz albo widzisz, a jesteśmy tego świadomi, że ktoś tutaj jest, to proszę powiedz coś do nas. Podobno w tym miejscu miało dochodzić do wielu tragedii. Mm. I samobójstw przede wszystkim. Czy jesteś ofiarą jednej z takich e, tragedii? Nie wiem, ale mnie <laughs> zaczyna żyć, no coś spadło. Jeżeli się nagrałaś lub na...
No cisza znowu.
No cisza, wszystko zamilkło.
No.
Już nie, bo to... Chyba że jeszcze na początku tam coś będzie się działo, bo... Jak szliśmy, to my tam nie badaliśmy, tak nie?
No.
Ty tam miałeś tylko tą, tą włączoną, to ja włączę jeszcze. Czy ktoś się powiesił w tym lesie? Czy jest tutaj ktoś, kto popełnił wielki grzech i nadal jest w tym miejscu? Bo przecież samobójstwo to jest grzech. Gówno?
Gdzie się nami kierować?
Co tutaj robicie, gówno?
Zwariowany. Kto jest zwariowany? My jesteśmy my jesteśmy zwariowani.
No my jesteśmy zwariowani, że tutaj w ogóle chodzimy.
My
Ja myślę, że i tak mam już dość wystarczająco materiału i potwierdzenia na to, że to miejsce jest, yy, no może nie, że nawiedzone na pewno, ale przez jaką energię? Hmm. Ciężko stwierdzić.
Bliżej tego było.
Tu niekoniecznie musi być e, to związane też z tym samobójstwem, samobójstwami. Tylko tu chodzi o to, że ten las ma taką energię, że po prostu ci ludzie tutaj przychodzili i odbierali sobie życie. A cała historia, mi się wydaje, że trzeba starsza, trzeba szukać tego jeszcze dużo, dużo wstecz.
Starsza jest. No jest niestety, ale in w internecie, jak już mówiłem, ja nic nie znalazłem.
Ale jak słyszeliście, od razu były odpowiedzi, ledwo żeśmy weszli z tym Ghostubem. Tutaj jak Dawid rozmawiał, tak by normalnie z kimś rozmawiał, były to pełne zdania.
No.
Tak widzieliście, Ghost Box też na początku bogaty.
Bogaty.
E, też Ghost Box od razu e, zaczął e, rzucać słowa, które nie były zrozumiałe dla nas, ale mi się wydaje, że jak ja byłem za pierwszym razem, też podobne słowa e, padały. Ja tu za pierwszym razem byłem tu, to nie nagrywałem tego, ale mi się wydaje, ja bym musiał przejrzeć to tamte materiały poprzednie, że też było coś podobnego. Bransoletka, medali, tylko że tutaj jeszcze trzeba wziąć pod uwagę to, że tu niedaleko jest, znaczy niedaleko, no trochę tam trzeba iść, tam, tam jest grodzisko było kiedyś i to, te, tak, i tam jest też dużo rzeczy zakopanych.
Mm, Gołężyców czy coś, ja też to...
Tutaj jeszcze też swego czasu chodzili e, poszukiwacze skarbów. Bardzo dużo wykupywali różnych rzeczy, e, nie, z drugiej wojny światowej i różnych innych.
Jeżeli materiał Ci się spodobał, pamiętaj, żeby go ocenić. Daj znać, co Ty myślisz o tej sytuacji, która nas tam spotkała. Widzimy się w kolejnym materiale. Siema.